Hej! Ech, no, gdzie ona jest?
He, cóż, ja to...
Co to jest? To jest straszne. Gdzie jest ciasto?
Tutaj jest.
A, puszczaj. Oh. Ech. No to jestem. Heh. Nareszcie, możemy złożyć życzenia. Dobrze.
Wszystkiego najlepszego, Krysiu.
Wygląda na to, że się budzi. Jak w ogóle można wstawać tak wcześnie? Wstawaj, córko. Kochanie, czas wstawać. O, dzień dobry. 100 lat! Niespodzianka! <laughs> Pomyśl życzenie. Proszę bardzo. A teraz prezenty. Tak? <laughs> To jest dla ciebie. I to też. A, prezent. A. O. O, aha. Myślę, że nikt nie zauważy braku jednego kawałka. I to też. Córko, lubisz pizzę, prawda? To szczęśliwy kawałek. Mamo, to takie słodkie. O, dałaś jej kawałek pizzy. To okropne. Ma za dużo kalorii i na pusty żołądek. Dzięki, mamo, to wspaniały prezent. O. A, cześć, już jestem. Twój dom. Będę za minutkę. Muszę iść do pracy. Kocham cię. Pa, mamo. Nareszcie. Teraz mogę to wyrzucić. Gdzie jest mój prezent? Nie wiem, pewnie uciekł. Zobaczmy inne prezenty, dobrze? Ała! Mamo, czemu nie dasz mi tego wszystkiego później? Nie, kochanie, dam wszystko teraz. Au! Ała! To ostatni. Córko, gdzie jesteś? Mamo! A, tu jesteś. Mam całą listę miejsc, do których wybierzemy się dziś wieczorem. Może powinnyśmy zostać w domu? Twoje urodziny? Nonsens.
Do samochodów. Zaczniemy od kina. O, pójdziemy obejrzeć Avengersów? Absolutnie nie. Przygody kucyków. Podoba ci się? Bardzo. Jedz, to wszystko jest dla ciebie. Dziękuję. Dobrze. Następnie park rozrywki. A film? Fajnie tutaj, prawda? Kolejka górska. Woohoo, super. Ruszy się. Mamo, zatrzymasz się? Mamo! Yeah! To było fajne, co? Tak. No to teraz zakupy. Chodźmy. <clears throat> Robi mi się niedobrze. Ble. Widzisz to? Moja córka najwyraźniej nie lubi tej sukienki. <clears throat> Córko, wszystko w porządku? Ble. Bez obaw. Zapewnimy ci najlepszy wygląd, jaki możemy. Prawda? Wnieś to. Kochanie, przymierz to. Mam nadzieję, że jej się spodoba, tak? Mam już dość. Czas się stąd wydostać. Cii. Kochanie, jak się masz? Krysiu? Jedna duża z ananasem. Tak, dziękuję. Czekam. Ha. Gdzie jest moja córka? Krysiu! Krysiu. Hej, mamo. To ja zamówiłam pizzę. O, co za niespodzianka. Cóż, to dość drogie. No, dziś mam urodziny i zaprosiłam cię. Ha. Z ananasami. Moja ulubiona. I moja też. Krysiu! Nareszcie cię znalazłam. Ale ja po prostu... Anielu, dobra robota. Mogłaś powiedzieć, że moja córka jest z tobą. Nasza córka. Dobrze, nasza. I tak jesz to niezdrowe, tłuste, wysokokaloryczne i okropne.
Ale to takie pyszne jedzenie. Cała rodzina razem. Dobre? Tak, dziękuję. Bardzo. Zamów jeszcze trochę. Co to za film? Avengers. Wow. Bardzo was kocham.
Więc test.
O nie.
O nie. Tak. Nie wolno. Panie Ryśku, czy mogę wyjść? Sz. Ale...
O, co robić? Nic nie wiem.
Kujon pewnie wie. Zobacz, jak to rozwiązuje.
Hej, kujonie, pozwól mi to skopiować.
Nie.
A może to?
Uuu. Dobrze. Ale my po prostu... Cisza. To była nasza ostatnia szansa.
Aha. Pieniądze nie pomogły, ale mam lepszy pomysł. Kryj mnie. Cześć.
Aha.
Mamo? No już, odbierz telefon. Halo? Halo? Cześć.
Uuu, hehe.
Co jest? A, no tak. Halo? Nareszcie, mamo, potrzebuję twojej pomocy, bo wiesz, mam test. Tak, oczywiście, Krysiu, jedną chwilę. A! Córko! Mamo, halo! Słyszysz mnie? A!
Czy to nie my? Nie wolno pływać. Zabronione jest również korzystanie z telefonów. Nie wolno też tonąć. Aha.
No dobrze, spokojnie. Już nie toniemy.
O, posprzątajcie tu proszę. Mamy tu małą powódź.
Ps. Dziękuję. Mamo, czy to ty? Cii.
A to jest...
Cii. Cii. Mamo, mam test i nie wiem, co robić. Wszystko będzie dobrze. Ale, mamo... Wow, aha!
Nie rozpraszaj się! Panno Krysiu, wie pani wszystko?
Tak, teraz już wiem. Dzięki, mamo.
Dobra, oddajcie testy. No już, no już, no już. O, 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 o.
Dobra, wychodzę. Do zobaczenia wkrótce. Dokąd idziesz? No, na randkę. W tym? Aha, co jest z tym nie tak? Wszystko jest nie tak. Chodź. Dokąd? Tu jest. A co to za antyk? To jest to, co cię uratuje. Może nie powinnyśmy? Nonsens. O, znalazłam. Co za piękność. Musisz ściągnąć włosy. Auć, bądź cierpliwa. Długo jeszcze? Już gotowe. Dzięki, mamo. A, ała, aha. Szuflada. Obraz. Ajajaj. Kwiat.
Au! Proszę pani, jest zajęte.
To ja, Krysia.
Krysiu? Postarzałaś się o około 100 lat.
Tak właściwie to nowy trend.
To okropne.
Musimy jej pomóc. Styliści, zróbmy to.
Mam dość, znikam stąd.
Poldku, proszę, nie! Stój! Ty tu zostajesz.
Dobra, dobra, zostaję. Ło, mocno się myliłem.
Zamknij oczy, mam dla ciebie prezent.
O, Krysiu, to łaskocze.
Ciii. Panie dziadku, czy pan coś zamawia? On chyba umiera, pomóżcie mi! O! Będziemy jeść? Owoce. Lizaka. A co powiecie na ciasto? O, nie, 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 nie. To bomba kaloryczna. Ale ja chcę ciasto. Zrobimy je same. Bez cukru i bez kalorii. Same? Same. Aha. To świetny pomysł. Nie, to okropny pomysł. No to zaczynajmy. Co mamy na liście zakupów? Ha? Nie? Nie. Tu też nie. Gdzie są wszystkie artykuły spożywcze? Kochanie, czy zapomniałaś? W domu się nie gotuje. Jest tylko jogurt. Nie można zrobić ciasta ze samego jogurtu. A chodźmy do sklepu i kupmy wszystko, dobrze? Ale nie mamy żadnych pieniędzy. Idźcie, zaczekam na was. Nie lubię miejsc publicznych. Jesteś pewna? Tak, tak, kochanie. Ha. Ciasto mówisz. Będziesz miała ciasto. Cześć. Potrzebuję najlepszego cukiernika, to pilne.
Ohoho, bonjour! Jestem najbardziej znany i najlepszy.
Cicho. Fajnie, w końcu upieczemy ciasto. Schowaj się, właź tutaj.
O, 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 e,
I proszę bardzo. No już, właź.
a gdyby...
Ciszej.
Ale ja... O, merci.
No to jesteśmy. Aha. No to możemy zaczynać. Zaczynajmy. Aha. Fartuchy? Aha. Ja nie potrzebuję.
Aha. Teraz mleko. Chodźmy. Dla nich to zabawa. Zobaczymy, jak Aniela będzie się śmiała po tym. A, <laughs> Mamo? Gotowanie to świetna zabawa, prawda? Tak. Aha, bardzo dobra. Najlepsza. Mhm. Niech Aniela zje sobie ciasto. Wtedy jej córka zasmakuje prawdziwej uczty. Przy okazji, jak moje ciasto. Halo, jak ci idzie?
O, mi scusi, nie da się pracować w tych warunkach.
Ciszej!
O, tak jest lepiej.
Wow! Ha, 30 minut i gotowe. Czekamy. O! Gotowe! Pójdę sprawdzić ciasto. Więc...
Gotowe!
Ja też zrobiłam. Ty? Ty! Tak, a co w tym dziwnego? One są takie same. Wow! Nie, są różne. Mój jest lepszy. Nie, mój. Zróbmy tak. Nie rób tak. Boisz się przegrać. Ha, kto? Ja? Spróbujmy. A, to jest pyszne, ale to na pewno nie jest moje ciasto. Mogę trochę? Nie. Lepiej zaniosę to do sąsiadów, niech oni to wezmą. Jestem pewna, że to moje ciasto. Może spróbujemy. Pycha.
Podoba ci się?
Tak, tak.
No zjedz to. A, gdzie jest wyjście?
Aha. W tym domu jest wielu ludzi. Ha. Oj tak. Pa ta pa, pa ta pa. Mam dla ciebie niespodziankę. Wow. Gotowa? Tak. Tada! O, Ariana? Tak, Ariana. Oj, dzięki, mamo!
To kiedy idziemy? Jak to kiedy? Już. Aha. Krysiu, gdzie idziesz? Na koncert Ariany Grande. A co z akcją charytatywną? Zgodziłyśmy się, że pójdziemy i rozdamy te rzeczy. Zapomniałam. Dobroczynność może poczekać, a Ariana nie. Chodźmy. Czekają na nas, prawda? Odpuść, ona idzie ze mną. Nie ze mną. Puszczaj! Ona idzie ze mną. Chwila! Zawrzyjmy układ. Weź to i daj tym swoim biedakom. Nie chcę twoich pieniędzy. O, serio? Co ty robisz? Mam ciebie dosyć. Pieniądze na bilety. Ale rozumiesz, że dobroczynność... Zawarłyśmy umowę. Mam dosyć, znowu się kłócą. To niemożliwe, po prostu niemożliwe. Twoje pieniądze nic nie znaczą, bilety też nie. Ty niczego nie rozumiesz, policz pieniądze, a wtedy odejdziesz. Ach, rozumiem, zniknę. Ach, cisza. Dobra, muszę zniknąć. Albo porwać sama siebie. Aha. Mhm. Dobra. Mhm. To jak, gotowe się pogodzić? Jesteś nie do zniesienia! Mam dość słuchania twoich jęków. Przynajmniej jej posłuchasz. Jedną chwilę. Dobra, poczekamy. Ojejku, co robić? Musimy wezwać policję. Żadnej policji. Za mną. Chodź. Dokąd idziemy? Cicho. O nie, jest za późno. To nie ona, to jej nos i czoło. Aha. Haha. O, gdzie jest moja... Znaczy nasza córka? Hihi. Jej tu nie ma. Przepraszam. Za wszystko. <laughs> Ja też przepraszam. <laughs> Ha? Mamy, już jestem. O, jesteś cała. Znalazła się. Tak się cieszę, że się pogodziłyście. Bo wiecie, kochamy was obie.
Więc nie zostałaś porwana. I to były żarty. No, najpierw zniknęłam, a potem się pojawiłam. To nieważne. Ważne, że jesteśmy wielką rodziną. Aha. <laughs>